Nowe podejście do pieszych w ruchu drogowym, chociaż już się przyjęło, nadal wymaga uwagi ze strony kierowców zbliżających się do przejścia dla pieszych. Przepisy nie są ścisłe w tej sprawie, bo każda sytuacja wygląda inaczej i wiele zależy od okoliczności. Dlatego komisarz Tomasz Kukułka z opolskiej policji przypomina zasady panujące na przejściach dla pieszych.
Nie zapominajmy o obowiązkach kierujących pojazdem wobec pieszych. Kierujący pojazdem, zbliżając się do przejścia dla pieszych, jest obowiązany zachować szczególną ostrożność, zmniejszyć prędkość tak, aby nie narazić na niebezpieczeństwo pieszego znajdującego się na tym przejściu albo na niego wchodzącego i ustąpić pierwszeństwa pieszemu znajdującemu się na tym przejściu albo wchodzącemu na to przejście. To bardzo istotne.
Dlatego wypracuj sobie nawyk wzmożonej czujności przed przejściem dla pieszych.
Witam bardzo serdecznie w programie Na Osi, w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Sebastian Wątroba i oczywiście Andrzej Wachowski. Będziemy Państwu dzisiaj chcieli przedstawić kolejne zdarzenie drogowe. I znów zastanowimy się, jak do tego doszło.
Może wypadek drogowy, bo różnie to bywa, co nam tam ekipa podrzuci.
Tak. No właśnie.
No i będziemy oceniać, dlaczego się wydarzyło, czy to zdarzenie, czy ten wypadek, co zrobić, żeby więcej tak do takich rzeczy nie dochodziło. Po prostu będziemy oceniać, a ja zapraszam po prostu do oglądania, tak?
No, zapraszamy.
Oj, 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 co tu się stało? Zajechanie drogi.
Tu gdzieś tak i złapał pobocze i momentalnie
Tak. Zajechał mu drogę, bo jechał z przeciwka pojazd z kamerą. Tamten już zjechał. I co tu się dzieje? No.
no ewidentnie tutaj osobówka troszeczkę pośpieszyła się, no, nie mając na tyle miejsca do wyprzedzania.
Wyprzedzał na trzeciego, tak?
Tak, poszedł.
Ale zachowanie kierowcy ciężarówki jest bardzo, bardzo poprawne, bo gdyby nie zjechał tą ciężarówką, to doszłoby do czołowego zderzenia. Ale tutaj druga sprawa. Gdyby nie było tego nagrania, to kierowca ciężarówki jest winny. Mamy to nagranie i policja na pewno weźmie to pod uwagę, bo ten kierowca, który wymusił pierwszeństwo, on uciekł, po prostu uciekł.
Tak. Całe szczęście, że kierowca tej ciężarówki zachował się przytomnie i odbił w prawą stronę, ryzykując oczywiście też uszkodzenie swojego samochodu albo też swoje bezpieczeństwo, no ale miał do wyboru albo <laughs> iść swoją drogą i
Tak. I zabić parę osób, tak? Czyli on by może nie zabił, ale też podejrzewam, że też by się skończyło na tym, że ten samochód, ten by wpadł z powrotem pod tą ciężarówkę, gdyby ta ciężarówka jechała normalnie prosto, gdyby kierowca ciężarówki nie zareagował.
no, dzięki temu, że zjechał maksymalnie na pobocze, to zrobił przejazd dla tej osobówki, żeby zdążył uciec tym małym samochodzikiem.
Tak.
Także, drodzy Państwo, no, patrzcie przed siebie, zanim wyprzedzicie jakiś pojazd, no to zobaczcie, czy macie na to miejsce, czy tym manewrem nie spowodujecie jakiegoś zagrożenia dla innych użytkowników drogi.
Tak, i nie zawsze się znajdzie taki kierowca ciężarówki, który tak się zachowa.
Tak, to naprawdę wielkie brawa, że pan po prostu no, uciekł maksymalnie ile się da w prawą stronę.
Ile się dało i nie doszło do czołowego zderzenia. Nazwę to typowa ucieczka.
Tak, albo nietypowa ucieczka.
Albo nietypowa ucieczka, no ale to...
I oby jak najmniej takich ucieczek na drogach.
Bo zależy ten spaczy, bo jeden uciekł do rowu, drugi uciekł z miejsca zdarzenia.
Tak.
O, <laughs>
Pokazaliśmy Państwu zdarzenie drogowe. Oczywiście skomentowaliśmy to w swój sposób.
po swojemu, no.
Tak.
No staramy się już teraz w tej chwili, jak widzicie Państwo, bliżej siebie być. <laughs> Każdy widzi to samo, ale może Państwo widzą coś innego. I
Dokładnie. Zapraszamy Państwa, komentujcie, piszcie do nas, przekażcie swoje uwagi. Bardzo chętnie je poczytamy, bardzo chętnie się z nimi zapoznamy. Oczywiście zapraszamy też do lajkowania, do subskrybowania naszego kanału. No i co? I do oglądania programu Na Osi już za tydzień.
tak, już za tydzień do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.